Zasadniczo można powiedzieć, że są dwie różnice. Jedna, w przypadku odwróconego kredytu hipotecznego wypłata środków, wypłata świadczeń przez bank będzie okresowa. Przez określony w umowie czas klient będzie otrzymywał pieniądze. W przypadku renty dożywotniej, tak jak ta nazwa to sugeruje, świadczenia otrzymuje się dożywotnio. Drugą ważną różnicą jest to, że w przypadku kredytu hipotecznego nie dochodzi do przeniesienia własności nieruchomości, tylko otrzymuje się kredyt, ale nadal jest się właścicielem mieszkania bądź domu. W przypadku renty dożywotniej już w momencie podpisania umowy własność nieruchomości przechodzi na fundusz, ale jako senior nadal mamy prawo korzystać z tego mieszkania bądź domu. W przypadku odwróconego kredytu hipotecznego do końca życia senior jest właścicielem nieruchomości i zaciąga kredyt, a po śmierci seniora ten kredyt jest właśnie albo spłacany przez spadkobierców, albo przez bank poprzez sprzedaż nieruchomości. W przypadku renty dożywotniej, inaczej też ta usługa jest nazywana dożywotnim świadczeniem pieniężnym, pieniądze otrzymuje się dożywotnio i fundusz staje się właścicielem nieruchomości. Z punktu widzenia samego seniora te dwa rozwiązania, ta własność nieruchomości, ona jest mniej istotna. Ta, ta różnica dotycząca własności nieruchomości jest istotniejsza z punktu widzenia potencjalnych spadkobierców. Więc tym samym, jak popatrzymy na seniorów, którzy mogą być zainteresowani bądź jednym, bądź drugim produktem, no to rentą dożywotnią w pierwszej kolejności no, powinni zainteresować się ci seniorzy, którzy nie chcą zostawiać swojej nieruchomości spadkobiercom. A odwrócony kredyt hipoteczny to właśnie dla tych seniorów, którzy myślą o tym, żeby jednak coś zostawić swoim spadkobiercom. W przypadku odwróconego kredytu hipotecznego to dzisiaj jeszcze trudno powiedzieć, o jakich kwotach będziemy rozmawiali, bo nie ma oferty na rynku. Więc to wszystko będzie zależało od tego, jak banki sobie skalkulują rentowność, czy tą ofertę, jak przygotują już dla seniorów, to wtedy będziemy wiedzieli, o jakich kwotach można myśleć. W przypadku renty dożywotniej świadczenie jest zależne od kilku elementów. Najważniejszy to oczywiście wartość nieruchomości. Drugi bardzo istotny to oczekiwana długość życia, a ta długość życia seniora zależy od płci i od wieku. Im jesteśmy starsi, tym możemy liczyć na większą kwotę, którą otrzymamy, no bo tym krótsza oczekiwana długość życia. W naszym przypadku, w przypadku funduszu hipotecznego DOM, średnie świadczenia miesięcznie, bo my co miesiąc wypłacamy dożywotnio świadczenia, to jest około sześćset złotych, plus średnio wypłacamy około dwa tysiące w momencie podpisania umowy.